Witam Państwa bardzo serdecznie. No jeżeli chodzi o przebieg spotkania, no to pierwsza połowa bardzo słaba w naszym wykonaniu, tak, daliśmy się trochę stłamsić i L K S narzucił nam swoje warunki gry, no a z kolei w drugiej, no to już my byliśmy stroną dominującą, stworzyliśmy sobie bardzo wiele sytuacji w tej drugiej połowie i z czego dwie zamieniliśmy na bramki. No szkoda też tych niewykorzystanych sytuacji, bo tych bramek mogło być więcej i wynik mógłby być trzy do jednego i wtedy mielibyśmy spokojną grę i kontrolę spotkania do samego końca. No na pewno też nam nie pomogła czerwona kartka Kamila Tlagi, która no bardzo osłabiła zespół i musieliśmy dawać z siebie jeszcze więcej, tak, i udawało nam się to praktycznie do samego końca spotkania. No jednak po raz drugi z rzędu dostaliśmy bramkę w ostatniej sekundzie, czy nie w ostatniej sekundzie, tak, to w doliczonym czasie gry i kosztuje nas już to cztery punkty, tak. No na pewno brawa dla chłopaków za walkę do samego końca, bo mimo to, że graliśmy jednego mniej, no to cały czas walczyli i starali się stwarzać kolejne sytuacje. No i co by tu więcej powiedzieć. Mecz zakończył się remisem, no moim zdaniem nie, nie do końca sprawiedliwym, no ale to już jest przeszłość, tak? Musimy wyciągnąć wnioski i skupić się na najbliższym rywalu.
Bardzo proszę o pytania do trenera Widzewa.
Czyli jest niedosyt.
No oczywiście jest bardzo duży niedosyt, tak? Tym bardziej, że drugą połowę zagraliśmy bardzo dobrze i stworzyliśmy sobie wiele sytuacji. Uważam, że gdybyśmy zachowali zimną krew i chłodną głowę do samego końca, no to byśmy ten mecz wygrali.
Marcinie, a co pan mówił w przerwie zawodnikom? No bo zupełnie inna drużyna wyszła na drugą połowę.
No w przerwie, no to w szatni to jest w szatni, tak? No na pewno sobie trochę porozmawialiśmy na temat naszej gry, ale każdy z tych chłopaków wierzył, tak? I był świadomy tego, że posiada wysokie umiejętności. Jeżeli głowa wytrzyma, no to jesteśmy w stanie tutaj wygrać, tak? Wszyscy się na, nakręcili pozytywnie na drugą połowę. Wyszliśmy na tą drugą część spotkania jako no, nowy mecz, tak? Takie mieliśmy założenie, żeby wyjść i zagrać nowy mecz od samego początku.
A ja chciałem zapytać, czy pan, panie trenerze, nie uważa, że Widzew troszeczkę dzisiaj wyszedł zbyt agresywnie nastawiony, bo mamy tutaj sytuację, kiedy Daniel Mąka no, używa łokcia tak dość, dość blisko czerwonej. Mamy sporo fauli e, Rodaka, ta żółta kartka w pełni zasłużona, pewnie powinna być wcześniej. Tlaga wylatuje tam dwadzieścia minut ponad przed końcem, no i Widzew sam sobie w ten sposób skomplikował to, co się działo w końcówce.
Znaczy, czy wyszedł agresywnie nastawiony? Oby dwie drużyny, tak, walczyły wręcz momentami na tym boisku. To nie jest tak, że tylko Widzew wyszedł tak nastawiony, bo podobnie grała drużyna tutaj trenera Pyrdoła, tak, też walczyli o każdy metr boiska i chcieli wygrać. No, kartkę Kamila Tlagi, no to tą drugą będzie trzeba zobaczyć i ocenić, tak, no bo z perspektywy linii bocznej, no ciężko jest mi stwierdzić, czy zrobił to specjalnie, czy po prostu przypadkowo.
A a propos tej pierwszej połowy, bo to wyglądało naprawdę słabo. Czy, czy, czy jest jakiś pomysł, z czego to wynikało? To, to, to głowa, czy...
Wydaje mi się, że może trochę głowa, tak, no na początku przyjechaliśmy tutaj na, na, na stadion, tak, i ten początek był w naszym wykonaniu bardzo nerwowy, tak, jednak z biegiem upływu czasu, no to oswoiliśmy się z tymi wszystkimi bodźcami, które mieliśmy tutaj z zewnątrz i stało się to dla nas normalne, tak, pozytywnie nas to nakręciło w drugiej połowie i dlatego ta nasza gra wyglądała zdecydowanie lepiej.
Dzień dobry, witam serdecznie. Yy, Można podzielić to na, na dwie połowy, bo, bo w pierwszej połowie zostaliśmy zdominowani. Gra się tak, jak przeciwnik pozwala, no i nie graliśmy tego, co sobie założyliśmy i ta pierwsza połowa wyglądała źle w naszym wykonaniu, tak? Myślę, że na analizę przyjdzie czas w tygodniu, bo będąc tutaj nie zagrałem jeszcze tak słabych czterdziestu pięciu minut, jako ja osobiście, jak i, jako i, jak i cała drużyna, więc z czegoś to musiało wynikać. Więc mówię, przyjdzie czas na analizę, więc mam nadzieję, że wyciągniemy wnioski i, i takie drugie czterdzieści pięć minut się nie powtórzy. Co do drugiej połowy, no to tak jak będę nawiązywał do pierwszej, no takich drugich słabych czterdziestu pięciu minut, no nie wypadało zagrać, więc chcieliśmy jak najszybciej zresetować głowę i to nam się udało. Fajnie, że szybko odrobiliśmy straty przy dużym, większym szczęściu i przy mojej skuteczności. Mogliśmy szybciej podwyższyć ten wynik. Szkoda, że się nie udało. Szkoda straconych kolejnych dwóch punktów w ostatniej praktycznie akcji meczu, bo mam nadzieję, że to w głównym rozrachunku nie będzie powodowało jakiejś nerwówki do końca sezonu.
Dzień dobry Państwu. <clears throat> Ja mogę tutaj y, tylko zgodzić się z trenerem Kłuską.
Odnośnie przebiegu gry, do przerwy wykonywaliśmy to, co sobie założyliśmy. Mieliśmy przewagę, którą udokumentowaliśmy bramką. Niestety po przerwie szybko stracona bramka w czterdziestej dziewiątej minucie bodajże spowodowała, że wkradło się do naszej drużyny, wkradła się nerwowość i chaos. No i ta gra, i z tej gry nie, nie możemy być zadowoleni. Natomiast po raz kolejny chciałbym za to podziękować zawodnikom. Graliśmy do końca i uratowaliśmy punkt. Po raz kolejny Maksym Kowal sprawdził się jako ratownik w naszej ekipie i uratował nam punkt.